Marszałek Czarzasty zabronił sprzedaży alkoholu we wszystkich budynkach należących do kancelarii Sejmu, czyli także do restauracji sejmowej zwanej potocznie, a może i nawet nie potocznie, za kratą. A w zakresie posłów Prawa i Sprawiedliwości to to za kratą nabiera nowego znaczenia, ale najbardziej ujadają z powodu braku możliwości kupienia sobie procentów w miejscu pracy posłowie prawicy. Poseł Wipler pisze: chłop bardzo lubił się napić. Rozchorował się, przestał pić całkowicie, postanowił zabronić innym. Taka historia, jak wiadomo, to musi się udać, ale panie pośle Wipler, nikt panu nie zabrania, panu i pana kolegom, iść jak normalny człowiek sobie do restauracji gdzieś na rynku w Warszawie, napić się tam i wrócić sobie napierem jak Messerschmitt do hotelu sejmowego. Tego nikt wam nie zabrania. To nie jest tak, że bycie posłem obliguje was do pełnej abstynencji, żeby była jasność. Co więcej, moim zdaniem marszałek, nowy marszałek Włodzimierz Czarzasty zrobił źle, bo powinien jednym ruchem zakazać sprzedaży alkoholu, a drugim podpisem ściągnąć krzyż z sali sejmowej. Dzięki temu cała prawica rzuciłaby się na to, że krzyża nie ma, rzuciliby się, że to jest atak na wielkich chrześcijan katolików, którzy idą się nachlać, później będą lać swoje żony, ewentualnie ciągać za samochodem ps. I w momencie, kiedy cały hejt by już się przetoczył na to, że nie ma krzyża w Sejmie, no to marszałek Czarzasty by powiedział: dobra, to już macie ten krzyż, ale wódy mieć nie będziecie. I w ten sposób właśnie się negocjuje z terrorystami, panie marszałku, nie pokazując, że coś tam zrobię, tylko dając im wybór, którego w życiu by nie mieli. I co ciekawe, prawica krzyczy, że marszałek zabrał im alkohol, ale nie mówią, że zostawił ten krzyż i teraz może prawicowi posłowie częściej będą się modlić pod krzyżem, a nie do kieliszka z kolegami w sejmowym pokoju.